Jak dobrze wiecie, w temacie gier wideo ja oraz tak zwana branżunia niezbyt za sobą przepadamy. No i nie ma się co dziwić. W końcu nie bez powodu ja oraz inni zdroworozsądkowi, ludologiczni towarzysze raz za razem piętnujemy to, co odwalają wielkie korporacje zajmujące się gamingiem. Ci niegdysiejsi giganci rynku, którzy na tę chwilę tak bardzo osiedli na laurach, że zupełnie zapomnieli, o co w tym wszystkim chodzi. Z tym większą więc satysfakcją patrzę, jak raz za razem te wielkie korpo dostają psztyczka w nos. Czy to od samych graczy, którzy weryfikują dokładnie jakość ich produktów, czy to od, póki co, dużo mniejszych deweloperów. Deweloperów, którzy pamiętali o tym, co jest najważniejsze. Którzy pamiętali o tym, że najważniejsza jest przede wszystkim jakość, przede wszystkim, żeby gra była dobra i którzy doskonale wiedzą, że właśnie tego chcą gracze. I co ważne, ci mali deweloperzy na tę chwilę, jeżeli chodzi o sprzedaż ich gier, mogą poszczycić się takimi liczbami, o których giganci rynku mogą obecnie pomarzyć. Zaś gra, o której dzisiaj mowa, to już nawet nie jest psztyczek w nos. To jest solidny cios w mordę. pięć milionów sprzedanych egzemplarzy w ciągu zaledwie pierwszych trzech dni i to jedynie na pecetach. Ponad pół miliona graczy jednocześnie na premierę na platformie Steam. Zainteresowanie tak wielkie, że nawet serwery nie wytrzymywały, a do tego to wszystko w cenie tak niskiej, że sprzedająca do tej pory gry za bajońskie kwoty branżunia już trzęsie portkami. Aha, i byłbym zapomniał. To wszystko jest dziełem trzech osób. Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Drwal i zapraszam na materiał o historycznym wręcz sukcesie gry Hollow Knight Silksong. Szanowni Państwo, oto jesteśmy ponownie w gamingowych tematach, tym razem z rzeczą naprawdę, naprawdę przyjemną. No nie na co dzień ogląda się, jak to rzeczywistość doskonale weryfikuje. Co się liczy, co jest ważne, czego chcą gracze, a czego nie. Sukces gry Hollow Knight Silksong jest bowiem czymś, co zapewne jeszcze przez długi czas będzie śnić się po nocach wielkim gamingowym korpo. I to <laughs> śnić się w ten nieprzyjemny sposób, w ten koszmarny sposób. No bo cóż innego mogło być dla nich tak wielkim ciosem w mordę, jak gra robiona przez malutkie, maciupkie studio, bo mówimy dosłownie o trzech osobach, która jakością biła na głowę wielkie tytuły triple A, a do tego kosztowała zaledwie ułamek ceny, jaką zwykle życzą sobie za swoje półprodukty giganci rynku. No, moi drodzy, nie mogło być lepszej rzeczy. Dlatego też dzisiaj przyjrzę się całemu spektrum sukcesu gry Hollow Knight Silksong. No i <laughs> zobaczymy, co z tego może wyniknąć dla branżuni.
Szanowni Państwo, na wstępie także dziękuję za ogromny wzrost subskrypcji, jaki pojawił się na kanale w ostatnim czasie. Tak trzymać, nie zatrzymujemy się, tej maszyny już nie da się zastopować. Pozwólcie także, że na wstępie ogromnie podziękuję partnerom tego materiału, bo tak, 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 drwal czasem zarabia na tym, co robi. <laughs> Partnerami dzisiejszego materiału jest więc marka Gigabyte oraz Delcom, polski sklep z elektroniką, którzy podesłali mi do testów tego oto gigabyczka. Potężny gamingowy laptop Gigabyte Gaming A szesnaście. Ale więcej o tym cacku opowiem w dalszej części materiału. Tych mniej cierpliwych już teraz odsyłam na stronę sklepu Delcom, gdzie możecie sobie dokładnie sprawdzić ten laptop oraz nabyć go po naprawdę fajnej cenie. A tymczasem przejdźmy do tematu. Może na początku dwa słowa o samej grze, w razie gdyby ktoś spędził ostatnie dwa tygodnie pod kamieniem. Hollow Knight Silksong to przygodowa gra akcji z gatunku zwanego Metroidvania. Oznacza to, że jest to dwuwymiarowa platformówka z rozbudowaną, nieliniową eksploracją dużego świata, który naszpikowany jest wszelakimi znajdźkami, przeciwnikami, bossami oraz zagadkami. Zaś sama gra, jak już wspomniałem, nie jest dziełem jakiegoś wielkiego studia. Nie jest dziełem wielkiej gamingowej korporacji. Nie. <laughs> Jest dziełem zaledwie trzech osób. Trzech osób, weteranów branży, którzy to swego czasu postanowili zebrać się i tworzyć gry indie. Zaczęli oni kilka lat temu. Hollow Knight Silksong jest kontynuacją gry Hollow Knight sprzed właśnie ośmiu lat i już wtedy tamta gra była prawdziwą perełką, zdobywając sobie naprawdę sporą rzeszę fanów. Pamiętajmy jednak wciąż, że startujemy tutaj z pułapu gier indie, czyli z tych gier niezależnych, gier małych, gier, które nie mają za sobą milionów wrzuconych w marketing. Tym bardziej więc sukces Hollow Knight Silksong jest historycznym wydarzeniem. Szanowni Państwo, może zaczniemy od analizy liczbowej. Tradycyjnie liczby nigdy nie kłamią. Moi drodzy, jak widzimy tutaj, mamy dane ze Steama. Mamy w tym momencie no już ze dwa tygodnie po premierze gry, także już ta główna fala przeszła. Ja zaś dodatkowo nagrywam ten materiał o bardzo wczesnej godzinie, a mimo to, mimo to w tym momencie w grę zagrywa się prawie sto tysięcy osób. Jeżeli zaś chodzi o samą premierę, to wtedy był prawdziwy szał, bo na premierę w grę grało równocześnie na samym Steamie pięćset osiemdziesiąt siedem tysięcy osób. No, moi drodzy, ta liczba mówi sama za siebie. Ba, jak czytamy choćby tutaj i na wielu innych portalach, premiera gry Hollow Knight Silksong zawiesiła serwery Steam, PlayStation Store oraz Xboxa.
Tak jest, moi drodzy, zainteresowanie tym tytułem było tak ogromne, <laughs> że aż serwery nie wytrzymały. No i wróciliśmy do pięknego momentu z lat dwa tysiące plus, kiedy to przy wejściu do jakiejś gry trzeba było swoje odczekać, tak? Bo zbyt dużo graczy chciało się naraz do tej gry dostać. Także myślę, że do tej liczby graczy na samą premierę można by spokojnie dołożyć jeszcze drugie tyle. Biorąc jeszcze graczy z PlayStation, z Xboxa i z innych platform. To jest, moi drodzy, sukces przez wielkie S. A teraz pozwólcie, że w całej swojej złośliwości przypomnę wam te szumnie i dumnie ogłoszane sukcesy przez branżunię. Na pierwszy ogień Dragon Age The Veilguard.
They haven't seen us yet. We can run.
Oho, często przeze mnie omawiana gra na kanale, w której to zamiast dobrej rozgrywki liczyło się bardziej to, żeby uczyć nas, jakich zaimeczków używać.
Non-binary.
Szanowni Państwo, ta gra określana swego czasu ogromnym sukcesem ze strony branżowych mass mediów <laughs> na swoją premierę, owszem, wcale tak źle sobie nie poradziła, bo zebrała około dziewięćdziesiąt tysięcy graczy. Ta liczba jednak w piorunującym tempie spadła do takiej oto smutnej liczby. Także weryfikujemy. Masywny sukces według branży, z budżetem idącym w setki milionów dolców, a tutaj mała gra indie, zrobiona przez trzy osoby. Ale lecimy dalej. <laughs> Avowed! Pamiętacie tę grę? No było coś takiego kiedyś, nie? Też miało być sukcesem. <laughs> dziewiętnaście tysięcy na premierę. W tym momencie pies z kulawą nogą na to już nie spojrzy. Budżet pomiędzy siedemdziesiąt a nawet sto pięćdziesiąt <laughs> milionów dolarów. Proszę bardzo. I uwaga na deser. Assassin's Creed Shadows.
Go home now. Don't stop until you get there, and don't speak to anyone.
Szanowni Państwo, ta gra, która to miała się sprzedać przecież w milionach egzemplarzy, no. Branżunia mówi, że milion graczy w to grało. No, milion graczy może się otarło o to, ale mało kto tę grę rzeczywiście kupił, bo wystarczyło pograć raptem parę godzin, żeby widzieć, że ta gra nie jest tego kupna warta. A przypominam, że żeby gra mogła zarobić, to musi się sprzedać. I pst, zagranie w Xbox Passie albo innej subskrypcji to nie jest sprzedaż. No, a teraz wracajmy. Na premierę sześćdziesiąt cztery tysiące graczy. W tym momencie, o, i tak sobie radzi dużo lepiej od poprzednich, hej, bez kitu. Ale to chyba tylko dlatego, że akurat wyszedł dodatek do gry. O, tutaj mamy akurat, widać wzrost, bo akurat wyszedł jakiś tam dodatek, także stąd ten wzrost graczy w tym momencie jest. A, no i tu również mieliśmy budżet ponad sto milionów dolców, przynajmniej oficjalnie, ale niektóre źródła podają nawet dwieście pięćdziesiąt milionów, a nawet ponad trzysta milionów. To zestawienie jest po prostu śmieszne w porównaniu do gry Hollow Knight Silksong. A przypominam, Że w przypadku Assassin's Creed Shadows, Dragon Age The Veilguard mieliśmy do czynienia z grami typu Triple A, wiecie, tymi wielkimi gamingowymi blockbusterami, tymi grami przez wielkie G. No tylko wielka szkoda, że w przypadku tych tytułów to G przestało znaczyć grę, a zaczęło znaczyć gów. Także, szanowni państwo, Hollow Knight Silksong pokazuje dobitnie, co oznacza sukces. Czym jest skala sukcesu? Czego chcą gracze? Wracając choćby tutaj do tego artykułu na I T Hardware. Silksong to dowód na to, że dobrze zaprojektowana, dopracowana i uczciwie wyceniona gra indie może stać się światowym hitem. Niezależny projekt nie tylko przyciągnął setki tysięcy graczy, ale też zmusił konkurencję do zmiany planów wydawniczych. Jak możemy choćby przeczytać tutaj, już po pierwszych zapowiedziach tej gry, które wyglądały fenomenalnie, gra wywołała efekt G T A sześć, czyli inni twórcy zaczęli przesuwać premiery swoich gier, bo wiedzieli, że z tą nie mają szans. A przypominam, nie mówimy tutaj o grze jak G T A, wielkiej marce, która od lat zdobywa najwyższe noty i która jest powszechnie znana. Nie, mówimy o grze indie, czyli o grze niezależnej, którą to, przypominam, zrobiły trzy osoby. I co warto tutaj zauważyć, na ogromny, historyczny sukces gry Hollow Knight Silksong wpłynęła nie tylko przednia jakość samej gry, to jest po prostu świetnie zrobiony produkt, ale również normalna cena. Gra bowiem już na swoją premierę kosztowała niespełna dwadzieścia dolarów. W polskich sklepach było to coś koło siedemdziesięciu pięciu złotych. siedemdziesiąt pięć złotych w dobie, gdy ceny gier były windowane w kosmos, bo przypominam, taki Assassin's Creed Shadows na premierę kosztował, uwaga, ponad trzysta złotych. Dragon Age Veilguard na premierę, uwaga, kosztował na pecetach dwieście siedemdziesiąt złotych. Avowed to w ogóle był jakiś kosmos, jakiś, <laughs> jakiś kuriozum. Na premierę kosztowało czterysta złotych. Rozumiecie te przebitki? czterysta, trzysta złotych za grę? Za klucz do gry, nie wersję pudełkową, przypominam, bo kiedyś to rzeczywiście miało sens, że wersja pudełkowa mogła kosztować drożej, bo tam, wiecie, było pudełeczko, płytka, jakieś gadżety, klucz był tańszy, bo tego nie było. Nie, moi drodzy, teraz za sam klucz trzeba było wywalić cztery stówy.
Hell no.
Także mamy oto cztery stówy, trzy stówy za gry, które kompletnie nie dowiozły, były, jak ja to określam, półproduktami, bo raz, że były po prostu niedorobione jako gry same w sobie, a dwa, że nie miały w sobie nic, co mogłoby gracza zaciekawić, nic nowatorskiego, a do tego jeszcze tu i ówdzie trzeba było w nich poupychać. Jedyny słuszny, polityczno poprawny przekaz i za takie półprodukty żądali sobie wydawcy kilka stów. Nie ma się więc co dziwić, że Hollow Knight ze swoją ceną dwadzieścia dolarów, no u nas właśnie coś koło tam siedemdziesiąt dziewięćdziesiąt złotych, to jest, moi drodzy, ułamek ceny innych tytułów. A zaś jakość samej gry bije na głowę wszystkie te wielkokorporacyjne triple A razem wzięte. I mówiąc o dobrej jakości za świetną cenę, pozwólcie, że wrócę do tematu tego byczka.
Ale nie przewijaj, warto posłuchać, bo oto Gigabyte Gaming A szesnaście, gamingowy laptop, który otwiera przed tobą wiele nowych możliwości. I to w naprawdę niezłej cenie. Wyposażony w procesor A M D Ryzen siedem, szybki, imersyjny szesnastocalowy wyświetlacz, pamięć RAM D D R pięć, system dźwięku Dolby Atmos, zaawansowany system chłodzenia WindForce, ciche i precyzyjne klawisze, no i oczywiście karta graficzna Nvidia GeForce R T X z serii pięćdziesiąt. Dzięki mocy zawartej w nowej generacji kart Nvidia, laptop doskonale daje sobie radę z obsługą takich technologii jak Ray Tracing, a więc ultrarealistyczną obsługę promieni, oraz D L S S cztery, technologia, dzięki której możesz doświadczać gier w najwyższej jakości przy zachowaniu wysokiej liczby klatek na sekundę. Wszystko to naprawdę robi robotę, ponieważ laptop Gigabyte Gaming A szesnaście radzi sobie świetnie nawet przy najbardziej wymagających tytułach. Laptop oferuje również wsparcie dla Nvidia Studio, co docenią ci, którzy lubią robić rzeczy w internecie. A do tego posiada naprawdę mocną baterię. W trybie pracy biurowej hula nawet do czternastu godzin. Laptopa Gigabyte Gaming A szesnaście znajdziecie w świetnej cenie na stronie sklepu Delcom. Tam także znajdziecie inny ciekawy sprzęt od Gigabyte oraz macie okazję załapać się na trwającą obecnie promocję. Wystarczy na stronie sklepu Delcom kupić jeden z produktów marki Gigabyte, następnie wypełnić formularz i po weryfikacji dostajecie maila z voucherem na grę. Promka trwa do końcówki października. Link do strony sklepu Delcom, gdzie możecie znaleźć tego oto laptopa, zostawiam w opisie materiału. Tym samym dziękuję pięknie za wysłuchanie bloku sponsorskiego, a teraz wróćmy do tematu. I teraz nie wiem, czy wiecie, moi drodzy, <laughs> ale branżunia ma ogromny problem z tym, że Hollow Knight Silksong jest grą zbyt tanią. Jak czytamy, problem z ceną Silksong, inni deweloperzy boją się o swoją przyszłość. I słusznie. Gra Hollow Knight Silksong doczekała się premiery, pitu pitu pitu. Gracze mają przy tej okazji wiele powodów do świętowania, zaś jednym z nich była właśnie niezwykle niska cena gry. Niska jak na dzisiejsze standardy oczywiście. Jednak nie wszystkich cieszy wycena Silksong na poziomie dwudziestu dolarów. Jak czytamy, wielu twórców gier niezależnych obawia się, że o ile sama gra w sobie jest rewelacyjna, to może doprowadzić do nierealnych oczekiwań graczy wobec całego rynku gier indie, którzy nie mogą sobie pozwolić sprzedawać swoich tytułów tak tanio. Ja tutaj może pozwolę sobie dodać, myślę, że to ym, nie tyle twórcy niezależni, co bardziej właśnie ci zależni, czyli ci wielcy właśnie, te wielkie gamingowe studia, to oni przede wszystkim boją się niskiej ceny Hollow Knight Silksong oraz jakości samej gry, ponieważ to na nich najbardziej się to odbije. Ponieważ to właśnie te ich gry, wyceniane na trzysta, czterysta i może nawet i więcej złotych, to one wzbudzą w tym momencie uniesienie brwi ze strony graczy.
Po co mam dawać trzy cztery stówy na, na kolejnego odgrzewanego kotleta, jakim jest Assassin's Creed, skoro mogę dać niespełna stóweczkę na świetną, rewelacyjną grę małego studia? No, wniosek nasuwa się sam. Bo ja tutaj uspokoję wszystkich twórców gier niezależnych. Jeżeli gra jest dobra, to gracze ją kupią. Czy ona kosztuje dwadzieścia, trzydzieści czy pięćdziesiąt dolarów. Gracze ją kupią, bo gracze po prostu lubią dobre gry. To jest, moi drodzy, cała tajemnica. Gracze lubią dobre gry, lubią poświęcać swój czas i wydawać swoje pieniądze na rzeczy, które są tego warte. To jest proste jak budowa cepa, naprawdę. Także niech twórcy gier niezależnych się nie boją, że coś tu się stanie, że nagle ojeju, jeju, nikt tam nie kupi gier, musimy zniżyć cenę i się nie zwróci, bo, bo nie wszystkie gry indie są robione przez trzy osoby, niekiedy jest tych osób sześć, także trzeba podzielić na więcej. <laughs> Ale naprawdę, jakość, jakość, jakość. Jeżeli gra dowozi jakością, to może kosztować właśnie czterdzieści dolców, jak tutaj postulują, że Silksong powinien kosztować. Może kosztować i pięćdziesiąt, gracze wtedy ją wezmą. I tak jak już powiedziałem, w dobie wywindowanych naprawdę do kosmicznych kwot cen gier, gry typu Hollow Knight Silksong, wcześniej zaś Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy, również świetny tytuł z małego studia, po naprawdę dobrej cenie. Tego typu podejście, tego typu gry są dla nas jak prawdziwe błogosławieństwo. Bo w końcu rynek weryfikuje poczynania wielkich gamingowych korpo, które pozwalały sobie na dojenie nas już od dobrych kilku lat. No cóż, skończyło się rumakowanie, że tak powiem. I na koniec, moi drodzy, garść statystyk. Statystyki, uwaga, z pierwszych trzech dni od premiery Hollow Knight Silksong. Tak jak powiedziałem, ponad trzy miliony sprzedanych egzemplarzy na Steamie, realnie sprzedanych, bo przypominam, że w przypadku hiciorów typu Dragon Age Veilguard czy Assassin's Creed Shadows, branżunia przestała już podawać sprzedane egzemplarze, a zaczęła podawać liczbę graczy, tak? Tutaj mamy liczbę graczy. W ciągu pierwszych trzech dni liczba graczy to było ponad pięć miliona, z czego ponad trzy miliony tę grę kupiły. Myślę, że w ciągu kolejnego tygodnia ta liczba mogła się znacząco jeszcze zwiększyć. Sprzedaż gry na samym Steamie wygenerowała, uwaga, pięćdziesiąt milionów dolarów, no a szczyt graczy na Steamie to było właśnie około sześćset tysięcy ludzi. To jest, moi drodzy, miara sukcesu. I to z wielkiej litery. Także kolejnym razem, gdy branżunia, kolejne triple A się będą pojawiać, kolejni pseudodziennikarze będą piać z zachwytu, że przecież to jest świetna gra, patrzcie, dlaczego nas nie słuchacie, że jest świetna. Kolejnym razem, gdy będą wam wciskać, że no tak, ta gra jest sukcesem, bo, bo my tak mówimy, to pokażcie im Hollow Knight Silksong. Pokażcie im realne liczby, pokażcie im realnie świetną grę, która tylko i wyłącznie dzięki swojej jakości osiągnęła tak ogromny historyczny sukces. Bo zawsze powtarzam, że to właśnie jakość powinna być na pierwszym miejscu. Nie próba wydojenia graczy, nie próba szaleńczego gonienia trendów, nie chęć zaspokajania polityczno-poprawnych ciągot jakichś tam zamkniętych grupek aktywiszczy. Nie. Jakość, jakość, jakość. Szanowni Państwo, piszcie w komentarzach, co wy sądzicie o tej sprawie, jak wam się zapatruje. Jeżeli szukacie gry, to możecie ją znaleźć właściwie na każdej platformie, wszędzie kosztuje tyle samo, czyli pieniądze, które naprawdę warto za taką grę dać. Ja sam muszę w końcu sobie tę grę ograć. Najpierw może przejdę pierwszą część, bo naprawdę tego typu projekty warto wspierać. A jeżeli giercować nie macie za bardzo na czym, albo szukacie upgrade'u, no to polecam definitywnie laptopa Gigabyte Gaming A szesnaście, który znajdziecie na stronie sklepu Delcom po naprawdę fajnej cenie. A przy okazji przypominam, że macie tam teraz promkę, w ramach której przy zakupie tego laptopa bądź innych produktów Gigabyte możecie dostać za friko klucz do gry. I to do jednej z tych drogich gier, tak? Link, gdzie znaleźć laptopa, przypominam, zostawiam w opisie. Dziękuję pięknie za partnerstwo nad materiałem sklepowi Delcom oraz marce Gigabyte. No, a póki co, moi drodzy, ode mnie to wszystko. Z brodatym pozdrowieniem. Drwal Rębajło.